Sowa czyta, gdy dzieci śpią, o przygodach marząc śnią. Legendy snują się jak mgła, wśród nocnych szeptów cicha gra.
Kochane dzieciaczki, opowiem wam bajkę o starym i nowym roku. W dalekiej, tajemniczej krainie, gdzie gwiazdy świecą jaśniej, a księżyc zdaje się opowiadać historię, żył Stary Rok. Był to mądry staruszek z srebrzystą brodą, który co 12 miesięcy żegnał się z całym światem, by ustąpić miejsca nowemu rokowi. W ostatni dzień grudnia Stary Rok przysiadł na skraju chmury i z westchnieniem spojrzał na ziemię. Pod jego opieką minął kolejny rok, pełen radości, smutków, niespodzianek i nauk. Teraz jego czas dobiegał końca. Jakie to uczucie być starym rokiem? Zapytał księżyc, który przyglądał się staruszkowi. To uczucie pełne dumy, ale i troski, odparł Stary Rok, uśmiechając się łagodnie. Zostawiam ludziom wspomnienia, ale obawiam się, że czasem zapominają, co z tych wspomnień wyciągnąć. W tym samym momencie zza horyzontu wyłonił się nowy rok. Młody chłopiec o oczach błyszczących ciekawością i ramionach gotowych do niesienia nowych wyzwań. Miał na sobie płaszcz utkany z jasnych obietnic i kieszenie pełne możliwości. Czy jestem gotowy? Zapytał niepewnie, zerkając na Stary Rok. Nikt nigdy nie jest całkiem gotowy, odpowiedział staruszek, kładąc dłoń na jego ramieniu. Ale to właśnie sprawia, że twoja rola jest tak wyjątkowa. Przybywasz z nadzieją i otwierasz ludziom nowe drogi. Nowy Rok uśmiechnął się, lecz po chwili spoważniał. Co, jeśli ludzie nie dostrzegą tych dróg? Co, jeśli zapomną o naukach, które im zostawiłeś? Stary Rok wstał i uniósł laskę, która lśniła światłem gwiazd. Opowiem ci, jak pomóc ludziom, powiedział. Zamknął oczy i zaczął mówić.
Niech tej nocy każdy spojrzy na minione miesiące. Niech przypomni sobie chwile, które go uszczęśliwiły i te, które go czegoś nauczyły. Niech wspomni błędy, nie po to, by się smucić, ale by wiedzieć, jak ich uniknąć. Nowy Rok słuchał uważnie, a potem zapytał: a co z ich marzeniami? Marzenia to twoje zadanie, odparł stary rok. Przynosisz im czystą kartę, zachęć ich, by nie bali się po niej pisać. Czasami wystarczy mały krok, by zmienić całe życie. Na ziemi ludzie zaczęli przygotowywać się na nadejście nowego roku. Jedni bawili się przy muzyce, inni siedzieli w ciszy z bliskimi, a jeszcze inni patrzyli w niebo, myśląc o minionych miesiącach. Każdy z nich, nawet jeśli nie zdawał sobie z tego sprawy, nosił w sercu coś, co zostawił im stary rok. Lekcje, wspomnienie, nadzieję. Kiedy zegar wybił północ, stary rok pożegnał się ostatnim spojrzeniem. Nowy rok uniósł się nad ziemią i rozrzucił z kieszeni garść świetlistych iskier, które spadły na ludzi jak delikatny pył. Każda iskra była nową szansą na uśmiech, na pogodzenie się z kimś, na podjęcie odważnej decyzji, na naukę czegoś nowego. Ludzie, patrząc na fajerwerki, czuli, że coś w nich odżywa. Nieśmiały płomień nadziei. Stary rok i nowy rok przyglądali się wszystkiemu z góry. Myślisz, że zrozumieją? Zapytał nowy rok. Każdy w swoim czasie, odpowiedział staruszek. Ale to, co najważniejsze, to przypomnienie im, że każdy dzień jest nowym początkiem, nie tylko 1 stycznia. A ty? Jak pożegnasz stary rok i przywitasz nowy? Zatrzymaj się na chwilę tej sylwestrowej nocy. Pomyśl o tym, co dały ci minione dni. Nawet te trudne chwile uczą nas, jak stawać się silniejszym. I pamiętaj, że nowy rok jest jak czysta karta. Zacznij zapisywać ją odważnie, z marzeniami i nadzieją.